Witajcie, jest godzina 2:28, a my kontynuujemy grę w Amnezję. Jesteśmy w ostatniej lokacji i postaramy się dzisiaj przejść całą grę. Coś dźwięk mi się tnie, nie wiem czemu, nie wiem, czy to słyszycie. Ale tak jakoś dziwnie mi muzyka chodzi. Nie wiem, czemu tak jest, po prostu całą grę miałem dobrze i teraz coś się zjebało.
9th of August.
Ma notatkę mamy. O, olej! Ile mam oleju? A całe mam, no to tego na razie nie biorę. Potem sobie to wezmę, co to są za... Oj, nie działa. O, już dźwięk przestał się ciąć, już dobrze chodzi. Coś chyba tylko na początku nagrywania się pieprzyło. Dobra, co my tu mamy? Dobra, to na razie sprawdzę jeszcze wszystkie inne drzwi. No co jest? O. O, jakie dźwięki. Dobra. Tutaj jest pewna taka lokacja, której nie lubię. Więc jakbym dzisiaj całej gry nie przeszedł, to sorry, ale... O, tu jest zamknięte drzwi. To sorry, ale mogę wysiąść w tamtej lokacji. Kto grał ten dwie, to Choir się nazywa Koir. Pisze się Choir, nie wiem, jak się czyta. Dobra. W tym miejscu, jak mamy słabą psychikę, to tutaj pająki się na ścianie, takie z penumbry pojawiają. Dość fajny taki smaczek. Leci tu muzyka z więzienia, której nie lubię za bardzo. Mam złe wspomnienia z tą lokacją. Co my tu mamy? Nic nie mamy. O, tinderboxy jednak są. I nic więcej. Dobra. Co to było? No idź pan. Ała! Jak ja lubię retrospekcję.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes?
Soon, I won't even be able to move, will I?
Łopata! Kopiemy dziurę.
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Dobra, skończyła się retrospekcja. Sorry, że nie gadam niekiedy przy retrospekcjach, ale ja czytam właśnie, co piszą i się skupiam bardzo, za bardzo. I nie wiem, co potem mówić. Dobra, mamy tutaj Agripę, nie? O! Jedyna postać, która nas w grze nie chce zabić.
Who's the switch?
Jaki switch? To? O.
Thank you. You have my gratitude. My name is Agrippa.
Nie wiem, czemu go słyszę w lewej słuchawce, znaczy w prawej.
What you?
A dobra, nieważne.
Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den?
O, rozpoznał mnie.
<laughs> Tell me, are you among the lions, Daniel?
Co my tu mamy? Ej, stu.
You want to stop Alexander?
Zamknij się, Agrippa. Tu nic nie ma.
Oh my.
Dobra, lecimy dalej.
So Babylon shall fall, you say?
Pieprzymy Agripę, który tutaj do nas coś gada.
You've hurried too much.
Coś się nam w notatkach zapisało. Another piece needed. Aha, musimy zebrać wszystkie fragmenty tej kuli takiej. To się zaraz znajdzie.
Wszystko. Okej. A tu jakieś izolatki ładne. Dla więźniów. Coś w nich pusto trochę. O, jest Tinderbox. Ktoś jakiś... O, dzieci, nie straszcie. Jakiś więzień sobie tu Tinderboxa przyniósł, żeby się bawić krzesiwem w czasie nudy. A jednego tu nawet przywiązali. Dobra, lecimy na górę. Jabłko. Zgnite trochę. Może zjemy sobie je. Nie da się jeść jabłek w amnezji. Ja. Kurwa, sorry. Wystraszyłem się. Jakiś dym się tu pokazał, jakiś oddech smoka. O, Tinderbox. No, jakiś więzień się bawił. Jump, jump, jump. A, retrospekcja.
I know this. I've been here already. I know this taste. A taste of Damascus rose obfuscating the truth in a dim haze. They may sweep the traces from my memory, but my body remembers.
Zamknij się.
These cuts speak volumes, even though my mind remains silent.
O jest, spadłem.
They will be back. They will be back.
Kończ się retrospekcja, kończ, bo chcę grać. Okej, lecimy. Skończyła się już retrospekcja. Pożarcie. Meat. Mamy mięsko. Wow. Okej, tu nic chyba ciekawego już nie ma. A nie, jakieś drzwi tam jeszcze były na wprost. Zaraz sprawdzę, co są za... Ja pierdolę! Kurwa, ale się wystraszyłem. Co tu się dzieje w ogóle? Jakie krzyki? Nie wiem, co to było, ale olejek mi się już kończy. Dobra, co my tu mamy za lokację? Chancel. Nie, ja chcę do Koira i żeby mieć tą lokację za sobą już. Bo jej nie za bardzo ją lubię. Zaraz rozpoznacie tą... Znaczy, jak ktoś grał, to rozpozna tą świetną lokację. O, chyba jednak nie za bardzo. Muszę jednak iść do Chancel. Nie wiem, co to jest w ogóle. Zaraz się dowiemy. Więc wchodzimy tutaj. Tutaj praktycznie już gry w ogóle nie pamiętam, nawet nie wiem, jakie to zagadki były. Wiem tylko, że w jednej trzeba było obciąć głowę Agripie. Nie wiem, czy wszystkie rzeczy znajdę, ale postaram się. Pokażę wam dzisiaj wszystkie trzy zakończenia. A, to już wiem, co to za lokacja. Z tym takim... Ja pier...
Czekajcie, bo potwór tutaj jest. Wolę się mu nie pokazywać. Poczekam, aż muzyczka się skończy. A za ten czas pobiegamy sobie po poręczach. O ile można to tak nazwać. Potworze, znikaj. Zobaczę, gdzie on jest. Się trochę poskradam tutaj. Jak Hitman i Splinter Cell. Znaczy Sam Fisher. I nikogo tu nie widzę, ale dobra. O, ale ładna lokacja. To jest chyba Inner Sanctum już. Nie!
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
Are you hiding something?
What do you mean?
Never mind. Your intuition is remarkable.
I'm not sure I'm following.
It doesn't matter.
No retrospekcja, dawaj.
It's just a myth after all.
Dawaj. Okej, poszło. Lecimy sobie prosto. Ja pierdolę! No, zajebiście. To bardzo. Goni mnie dzika pała. I nawet nie mam gdzie się ukryć, a z lokacji nie wyjdę. No dobra, najwyżej umrę w butach. O, widzi mnie dalej. Słyszę ten dźwięk śmieszny. O, ładnie. To mam teraz właśnie tak trochę przekichane. Powiedzmy, że się nie boję. I powiedzmy, że ten potwór mnie nie zauważy. A chyba gdzieś tam polazł. Niech stąd spieprza. To chyba był ten potwór, co wtedy właśnie mnie wystraszył na początku tej lokacji. No ja będę teraz od potworka spierdalał. Dobra. A nie, dobra, <laughs> jednak się boję tam iść. O, idzie tu. No, super. A ja jestem właśnie w świetle, bo nie ma tutaj żadnego... O, witam. Patrzcie teraz, jak ładnie zginę. Siema. Patrzcie, jak on chodzi, jak ziomal jakiś taki. Yo. Dobra, lepiej się odwrócę. Te potwory w Amnezji są tak ślepe, że nawet nie widzą mnie, jak stoją koło mnie w jasnym dość miejscu.
No i poszedł, co za debil. Czy one mnie chyba tylko widzą, jak ja się ruszam, bo tak to nie za bardzo. No patrzcie, będzie tu łaził teraz 2 lata. Adam musi zabić. Może zniknie. Czekajcie. Co to było teraz? Nie wiem, co to było, ale coś basem mi zajebało w nogi. A nie mam włączonych głośników. Ej, potworek. Gdzie ty mi uciekasz? Patrzcie, jaki jestem hardkorowiec. Idę za potworem. Skręcił.